Jest 8:30. Dzisiaj później przyjechałem. Chodź. Kurde, już trochę odżyła. Wczoraj dwa batony wpierdzieliła. To już tak się nie pcha. No wczoraj się odważyła, przyszła i z ręki wzięła.
Połyka prawie w całości te kawałki.
No. Oczy ma ładne. Nie widzę, żeby jej co było po oczach. Dobrze wygląda. Tylko zabiedzona, no i ten kark taki wyczochrany od łańcucha.
Też tu przyjechałem zobaczyć, jakie dwa samochody tu stały.
Kiedy?
A w nocy to przyjechało gdzieś chyba. I rano mówił ten.
To może do tego psa przyjechali w nocy i nic nie mogli zrobić i pojechali z powrotem.
Nie, rano teraz wracali dopiero.
Aha.
Mijałem ich w Mucznym. Dopiero ten.
A rejestracje jakie nasze?
Nie, lubelskie chyba i druga chyba wrocławska, warszawska albo wrocławska.
To pewnie turyści. Masz, ciśnij mi to, wyłącz ten z góry przycisk. Tu, ej, masz. Przyjechała dziewczyna, ścisnę i ma się zająć tym psem. Tylko w tej chwili jest podejrzenie, że może mieć tu młode gdzieś schowane, ale nie ma pewności, że to tak jest. No, węch ci się poprawił, widzę. Pierwszy raz jak rzucałem, to
Pana zna pewnie trochę, to też inaczej.
tylko nie za palce krucyfiks. No masz. Może ty z prawej ręki nie bierzesz, jak to niektóre psy. A kto by cię tam tak uczył?
Misio.
Sutki takie jakby przysnięte już są.
No, tak mi się to właśnie też wydaje. No to nie jest aktualna sprawa.
Ja wczoraj napisałem na filmie, że masz przyjechać.
Tak, o, no ja wczoraj właśnie, ale źle mi powiedzieli mi, że to jest w Bukowcu, ja myślałam, że w tym Bukowcu koło mnie tam koło Terki, a to aż tutaj, no to tak po nocy nie jechałam.
No. A mogę cię pokazać, coś powiedzieć, jakbym coś chciał opublikować, że przyjechałaś?
Tak, pewnie, nie ma problemu.
Masz. No idź może tam.
Nie, tak nie znam, nie podejdę.
Może już się ze mną trochę oswoiła.
Oswoiła się, widać. To tutaj nawet w tą stronę nie chcę patrzeć. No pana też ma jedzenie. Nie. Cześć piesku. Ale ma pazurki.
Ostatnie auto z parkingu odjeżdża. Stanąłem z dalsza przez lornetkę, poobserwuję okolice. Bo jest podejrzenie, że może ktoś ją tu wyrzucił z młodymi i gdzieś się ukryła i tak tu się trzyma tego parkingu. Wcześniej z Aresem przeszukałem okolice, ale bezskutecznie. Dziewczyna z Cisnej, która przyjechała po nią, pojechała z powrotem po jakieś rzeczy potrzebne do złapania i ma wrócić, ale czy jej się to dzisiaj uda, to nie jestem pewien. Jest kawał drogi, ale jakby wróciła, to może bym jeszcze to nagrał i pokazał szczęśliwe zakończenie historii. No nic, ja jadę. Jak dziewczyna zdąży, to cię zabierze. Jak ją jeszcze po drodze bym spotkał, to wrócę. Ty lepiej nie właź, tylko siedź tam pod domkiem. No i co, paskuda, nie dała się złapać wczoraj dziewczynie. Dzisiaj ma przyjechać jeszcze raz, może się uda wreszcie. No i co, pierdzieliłaś kolejnego batona. Wyglądasz już trochę lepiej. No już teraz na tym inaczej się zachowuje.
No bała się.
W opisie pod filmem będzie link, gdzie będzie można śledzić dalsze jej losy i ewentualnie wspomóc dziewczynę za to, co zrobi.
Mam tutaj.
Do 3 razy sztuka.
No.
No zobacz, teraz już nie chcę nawet gryźć. Łazi koło ciebie.
Właśnie.
O. Dobry pies, dobry.
Przestraszona strasznie. Dobry pies. Taka fajna jesteś.
Nie pokazaliśmy, jak tośmy zrobili, bo to zaraz by się mądrzy znaleźli, co by wiedzieli najlepiej.
A nie, to bez sensu, całkiem bez sensu.
Dobrze się wreszcie skończyło.
Fajnie. No. Nie trzeba tyle jeździć. <laughs> Trzeci raz tutaj jechałam dzisiaj.
Ciekawe, czy ono zechce samo wejść tu?
A jakoś się wrzucę. Raczej pewnie nie będzie chciała wejść.
No chodź.
Wątpię. Da się jeszcze gdzieś w środku przywiązać w razie czego?
Wiesz co, może koniec sobie tej linki zostaw gdzieś.
No
Tylko że
Nie da się.
właśnie.
czekaj, do środka to chyba przez ten czarny plastik, bo tu się kanapa nie składa, wiesz?
Żeby potem, chociaż jak z linką uciekł.
Chyba przez ten czarny, zaraz zobacz.
Patrz, jak się kurde już zmieniła.
No od razu, no ona się bała, to ze strachu po prostu tak, taka reakcja.
Na sznurku. No. Dobry pies, dobry.
Coli, daj w tą dziurę na środku.
<laughs> Że mnie nie ugryzła. Będzie pan te pilnował jej łeba, że tak powiem.
No.
Trzymaj.
Czekaj, siedź, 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 siedź.
Siedzi. Dobra, i poproszę zaraz o zamknięcie, bo tam... Nie, no gdzieś po prostu przywiąż, że jak otworzymy bagażnik, żebym gdzieś nie wyskoczyła albo coś, bo to... Żeby drugi raz nie było jakichś problemów. Spokojnie, nic nie zrobię. Nic nie zrobię psowi, nie.
Uważaj tam na głowę.
W porządku wszystko jest.
To co, zamykamy.
O. No i tak, super. Dziękuję.
Dzięki, ja też się cieszę, że wam się udało.
Dobra.
To napisz tam to, co mówiłem, na linka mi wyślij.
Tak, napiszę wszystko, będzie można będzie śledzić.
Dobra.
Co i jak, z psiną dalej.